Siema, tu Sroqua, no i generalnie taki szybki odcinek i chciałbym wam tutaj pokazać, jak mieć Minecrafta za darmo, nie wersję demo, tylko pełną wersję. Ogólnie nie wiem, jak to jest z premkami, ale chciałbym wam pokazać, jak mieć pełną wersję Minecrafta za darmo. Otóż musicie sobie wpisać w Google e, Crystal Launcher, czy coś takiego. E, tak to. I musicie kliknąć e, właśnie w ten Crystal Launcher i musicie kliknąć tutaj, pobierz aktualną wersję i musicie pobrać albo to, albo to. Ja pobieram to, ponieważ to jest lepsze moim zdaniem. No i tutaj mm, pobieranie powinno zostać rozpoczęte za pięć sekund. Jeżeli to nie nastąpi, musicie kliknąć tutaj. Dobra, tutaj musicie zapisać plik, yy, otworzyć ten plik oraz tutaj musicie po prostu zainstalować całego Crystal Launchera. Ogólnie u mnie już yy, tutaj no jest już zainstalowany, bo no i tutaj wszystko jest, ponieważ ja już to instalowałem wcześniej. Jest po prostu to Minecraft za darmo, możecie sobie też grać na non-premce i możecie grać na takich serwerach jak F R kropka P L czy na przykład R G M C kropka P L i wielu innych. Nie wiem, jak to jest z Hypixelem i Mineplexem, bo tego nie sprawdzałem, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, trzy łapki w górę i yy, kręcę kolejny odcinek. Nie, żartuję, po prostu ja nie robię dla łapek yy, po prostu odcinków, po prostu to robię dla pasji. Okej, yy, to ja dziękuję za oglądanie. Elo!